Byli ludzie z różnymi urazami. Jestem lekarzem, ale nie wszystkie mogłem rozpoznać. Były rany odłamkowe. Tak bili w nocy, że kobieta krzyczała tak nieludzko. Wielu bito. Mężczyzn bili bardzo mocno. Do dziś nie czuję rąk. To jest złamanie. Słyszę, że ktoś wali w drzwi, szturcha w plecy. Podnosisz oczy, a tu strasznie ostre światło. Strach, panika. Biegniesz nie oglądając się. Od razu masz w głowie, że zaraz cię powloki. Bardzo proszę. Mamo, wszystko dobrze. Chłopaki, idźcie do domu. Wszystko będzie dobrze. Było nas 127. Podwórko, przestrzeń ogrodzona wysokimi murami z betonową podstawą u dołu. No nie to, więcej to, to niż 8, 8, 8 na 7 nie. metrów. Nic tam nie było nic, żadnych nic, wygód. Tam nie było a priorii, nikich uobstaw nie było. Весь день до вечера мы провели в этом дворе. Целый день мы на этом подворку. Никакой не было. Не было, где усесть. Были люди с разными ранами. Трудно было мне Мне, врачу, было тяжело на это смотреть. Подходит человек и спрашивает. Powiedz, co mi jest? Co mogłem powiedzieć? Byli ludzie ze złamanymi rękami przed ramionami. Był młody chłopak, który miał ciężkie uszkodzenia obu nerek i prawdopodobne rozerwanie przewodów moczowych i pęcherza. Cikał co pięć minut. Ale było mu bardzo ciężko. To ten chłopak, o którym mówili, że znaleźli w jego kieszeni nóż. Złamali mu co najmniej sześć, siedem żeber. Miał całe plecy sine. U innego była złamana goleń. Zatrzymano ludzi na siedem dób. Zabroniono im pomagać. Był człowiek z cukrzycą. Potrzebował lekarza i insuliny. Nikt mu nie pomógł.

Klawisz wychodził na balkon i wrzucał butelki na głowy. Złapałem pierwszą butelkę, napoiłem chłopaka i zrobiło mu się trochę lżej. Bili tak mocno, że pewna kobieta krzyczała nieludzkim głosem. Byliśmy zieloni i sińi. Po prostu rzeźno. Całą noc tam leżyłyśmy. I to po Ja mogę dać bardzo Подожди Покаж. А это чего? Так с нами витали с рана. Знакомились. каждый раз. По сравнению с остальными людьми, у меня в принципе... В сравнении с другими, в засаде не имел Нету ни переломов, ничего, но у меня были проблемы с спиной. с плечами. на сегодняшний день я не чувствую... До дичь не мам чуча в рэнках. Сон сдрэнтфиалы. Z powodu bicia? Od pierwszego uderzenia, jak tylko zaprowadzili mnie do autozaku, uderzyli mnie w szyję. Od tego się zaczęło. Na ziemię, kładź się. Powiedziałem ci, szybko, na ziemię, szybko. Strasznie było wszędzie, ale różnie w różnych miejscach. Był strach, ale i nadzieja, że zaraz to wszystko się skończy. Dadzą administracyjne grzywny i wypuszczą do domu. Gdy nas przewieźli na Akreścina, strach stał się zupełnie inny. Słyszałem te krzyki i widziałem, jak biją ludzi. Działał już odruch samoobrony. Trzeba było unikać ciosów. Prawidłowo biegać po korytarzu, aby cię nie uderzono. Współpracownika, Omon, uderzyć nie mogłeś. Nie myślałeś o innych, myślałeś tylko o sobie. Nie bijcie, nie bijcie. Czas tam idzie inaczej. Nie mogę powiedzieć dokładnie, ile tam byłem. Niektórych skazano, wielu nie. Mnie przyprowadzili do gabinetu sędziego. Ten mnie przesłuchał, powiedziałem mu, że mam dowody na to, że nie było mnie wtedy w tym miejscu i że mam papier. A on na to, że jeśli tego w jego teczce nie ma, to znaczy, że tak nie było. Zapytał mnie, czy mam dzieci. Powiedziałem, że tak. Zapytał ile. Odpowiedziałem, że jedno ma 2,5 roku, drugie 13 lat. Więc powiada, damy ci 13 dni aresztu. Nie mogę znaleźć swojego syna. Chcę się dowiedzieć, dlaczego mi nie pozwalacie. Zaczął się apel i wszystkich bez wyroku wypuszczono. To rany odłamkowe, nie. nie gumowe. Nas nie karmili, wodu nie dawali. Nie karmili nas, nie dawali wody. Gdy tylko nas, nas przywieźli, to kobiety zaczęły nas bić pałkami po nogach. Pracownicy akreścina odnosili się do nas jak do taboretów, które można skopać nogami. Nie jak do ludzi, leżeliśmy na betonowej podłodze. 36 dziewcząt w pokoiku pod gołym niebem. No, Ale tam toalet, już tam mogłyśmy pójść do toalety. Nie Spędziłyśmy tam, noc, noc, spałyśmy przytulone jedna do no, drugiej. Nie miałyśmy żadnej pościeli. Która się zdjęła sobie buty, inna drugiej oddała koszulkę. Kładły to pod siebie, siadały, żeby nie spać na gołej betonowej podłodze. To było straszne. Wielu ludzi bito, chłopaków bardzo mocno, dziewczyny trochę mniej. Mnie blondynka w mundurze uderzyła w nogi, rozstaw szerzej nogi, i zaczęła mnie walić pałką między kolanami. Rozebrali mnie do naga, to było straszne. Kiedy nas przywieźli, nas bardziej, nie bardziej nie. zainteresowani byli chłopakami. Wtedy dziewczyn było mniej. Mężczyźni w zasadzie do nas nie podchodzili. Jeden nas uspokajał. Ja histeryzowałam, chciał mnie uspokoić. Chciałam mu odpowiedzieć, ale co właściwie miałam mu powiedzieć? Jak powinien nas uspokajać? Nie wiem. Gdy wychodziliście, co czuliście? Strach, panika. Uciec bez oglądania się. W głowie gonitwa myśli: zaraz cię tam zabiorą z powrotem. Bałam się ludzi, wolontariuszy, bałam się nawet do nich podejść. W następnych dniach bałam się wychodzić z domu. Wydawało się, że wszędzie na mnie czatują, że znów mnie tam zabiorą. Tam się nie załamałem, nie pokazałem swojej słabości, ale na pewno trochę ugiąłem się przed systemem. Rozumiałem, jak mam się zachowywać. Czułem się źle, że nie mogłem pomóc innym, ale przecież nie mogłem pomóc samemu sobie. Myślę, że wszyscy, którzy tam byli, myśleli tak samo. Co czułeś, gdy już wychodziłeś i wracałeś do domu? Nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. Oprócz złości nie czułem niczego więcej. Oczywiście cieszyłem się, że zobaczę rodzinę. Życie podzieliło się na do więzienia i po. Około pierwszej w nocy przyszedł kierownik zmiany, czy naczelnik i powiedział, że zaraz do nas do celi przyjdzie milicjant wysokiej rangi. To był Barsukow. Poprosił nas, abyśmy zwrócili się do niego twarzami. Gdy otworzą się drzwi, wszyscy powinni wstać i zrobić zwrot w jego kierunku. Wszedł Barsukow, zadawał pytania. Wiadomo, jakie odpowiedzi chciał usłyszeć. Zapytał: Czy was bito w celi? Nie, nas w celi nie bili, nas bili na ulicy. Dla mnie było jasne i oczywiste, że wszyscy ludzie znajdujący się ze mną chcą wyjść na wolność. Dlatego nie trzeba było się stawiać. Wszyscy głośno powiedzieli: Nie, nas w celi nie bili. Ja milczałem. Zapytał, czy nas karmili. Wszyscy odpowiedzieli: tak, nas tu karmili. Nastu w ciągu trzech dni nakarmiono raz. Gdy poprosiłem o jedzenie, to na początku przyniesiono w żelaznych kubkach szkolną herbatę, przezroczystą, w której było pół szklanki cukru. To był jedyny pokarm, który przyjąłem z zadowoleniem. ta była gorąca, słodka, niemocna. W tym momencie było to nam potrzebne. Potem wrzucili parę bochenków chleba już spleśniałego. To był stary chleb, zmieszany z nowym połowa z niego była spleśniała, jeść się go nie dało i dali nam po talerzu kaszy ugotowanej na wodzie. Tak obrzydliwej, że zrozumiałem, że lepiej tu tydzień pogłoduję niż miałbym to jeść. Człowiek może wystarczająco długo obejść się bez jedzenia, jeśli trzeba. Jeśli trzeba, to i 15 dni. Tak, karmili nas. Ja znów milczałem. Generał nas uprzedził, żebyśmy znów tu nie trafili. W mieście teraz jest niespokojnie, a gdy będzie już spokojnie, nas wszystkich wypuszczą. Powiedzieli, że rzeczy nam na razie nie oddadzą. Za 2-3 dni możemy po nie przyjść. Koło czwartej rano zaprowadzili nas na dół. Tam należało podać swoje nazwisko. Dali podpisać papier. Człowiek przede mną zapytał: Czy można to przeczytać? Odpowiedzieli: Wracaj do celi na piętnaście dob. Tam możesz czytać ile chcesz. Sądząc po nagłówku, to było ostrzeżenie prokuratorskie. Ostrzeżono mnie o odpowiedzialności za udział w mitingu. Barsukoł ostrzegał, że jeśli znów tam trafię, dostanę ile należy. Ucieszyło mnie tylko to, że w tym momencie jego głos drżał. To były dni, kiedy wszystko balansowało. Nie było wiadomo, czym to się wszystko skończy. Widać było, że ten człowiek się boi. My tu jesteśmy władzą. Staliśmy na dworze jakieś trzy godziny i około siódmej wieczorem wpuścili nas tam. Do trzeciej w nocy siedzieliśmy tam bez wody. Sądzili was? Nie. Sąd miał być rano. Nas wypuścili o trzeciej w nocy, bez pieniędzy, bez rzeczy, po prostu wyrzucili za drzwi, tam się już nami zajęli wolontariusze i zawieźli do domu. Podpisałem ostrzeżenie. Odprowadzili nas z budynku do bramy gdzieś koło czwartej rano. Nie orientowałem się, w jakiej dzielnicy znajduje się Akreścina. Gdy siedzieliśmy w celi z chłopakami, mówili, że gdzieś w pobliżu jest metro Michajława. Pomyślałem, że gdy nas wypuszczą, to ja, podtrzymując spodnie rękami, znajdę jakiegoś porannego pieszego, albo przeproszę, żeby mnie wpuszczono bez biletu do metra. Patrzę na te ciemne drzewa za murami, czterometrowe, a tam tak cicho. Za murem ochroniarz, brzęcząc kluczami, otwiera drzwi. Ty cały czas masz opuszczoną głowę. Nic nie widzisz. Otworzył drzwi, szturcha w plecy, podnosisz głowę, słabe światło bije cię po oczach. A tu czworo sześć rąk chwyta ciebie, okrywa kocem. Podnosisz głowę, a tu ze trzysta osób. To stoją wolontariusze. Od razu podają ci telefon, gorące picie, podpalają ci papierosa. Zadzwoniłem do żony, nie poznała po głosie, czekała na mnie przedtem w rodzinie. Nikt nie pozwolił ani mi, ani im powiedzieć, w jakim miejscu się znajduję. Logiczne, że wyszedłem w stanie napięcia nerwowego, ponieważ choć siły w tym momencie miałem wystarczająco, nie chciało mi się ani spać, ani odpoczywać. Zobaczyłem karetkę pogotowia ratunkowego, zdjąłem z siebie koc, pobiegłem do niej i otworzyłem drzwi. W tym momencie ratownik zajmował się jakąś ofiarą. Lekarz wyszedł. Zobaczył, że mam całe ręce i nogi. Jestem lekarzem, więc zaoferowałem swoją pomoc. Odwrócił się do mnie, a łzy mu tak się leją. Podeszli do mnie trzej mężczyźni. Czekamy tu cztery godziny, żeby kogoś odwieźć do domu. Zabrali mnie. Choć mówiłem, że mam daleko do Kołodziszczy.